Siema! Witam was w kolejnym odcinku z Mine... Co? Z Trackmanii, dobra. Nie ma dnia, w którym się nie mylę, dobra. Kampania. Lecimy, robimy te trzy trasy. Taki króciutki odcineczek. Ponieważ jestem dalej chory. No. Jest totalnie tragicznie. Jest totalnie tragicznie. To jest gorzej, nie? Jakby nie jest najlepiej. Ale mam nadzieję, że jutro się to poprawi. Jutro chyba też jakiś odcinek na razie. Jak jestem chory, to nie, nie chcę jakiś mega długich robić. To też nie jest najlepsze do mojego gardła. Okej. Najgorsze jest to, że ja nie jestem mistrzem jakiś, jakimś mistrzem w full speedzie, a tutaj jest właśnie dużo full speedów. Okej, to było najprostsze złoto, jakie miałem w życiu. Okej, jeszcze jakiś puchar. No co, jedziemy. Jedenasta trasa. To jakieś szybkie w sumie. No, no chciałbym mieć tę trasę na autora zrobione. Przynajmniej na tych pierwszych, tych białych, nie? O ja, ale ta mapa jest totalnie dziwna. Nie, już nie lubię tej mapy, no. Dosłownie. Oho. Dosłownie nie lubię już tej mapy. Najgorsze ma- ja wiem, to są niebieskie, ale to są najgorsze mapy, no. Oho. Dobrze. Dobra, nie, nie, no nie, nawet tego nie komentujmy, okej? Dobra. Możecie w komentarzach pisać, jaka kolejna seria. Bo do Trackmanii wróciłem, chyba też trochę będzie odcinków z Trackmanii. Ale wiecie, też, nie wiem, tak średnio się ta przyjmuje ta seria z parkura. A wiecie, ja chcecie u mnie zobaczyć, bo nagrywałem GeoGuessra, też się tak średnio przyjmowało. Ja nie wiem, co wy chcecie na tym kanale, bo ja ten, ten, mogę nagrać, nie wiem, co, coś mogę nagrać, spróbować. Ciekawy film nagrać. Tylko napiszcie widzowie, jaką chcecie serię, bo ja mogę wszystko nagrać dla was. To dla, dla widza ja zrobię ten. Każdy odcinek nagram. Z wszystkiego. I już to posiadam, nie? Nie mam aż takiej karty bankowej, żeby mógł sobie kupować każdą grę, ale okej.
To mnie słuchać dźwięk z Minecrafta, tak, bo mam włączonego Minecrafta. O nie, to może być muzyka na prawach autorskich. Mówię teraz głośno, nie! Kurde, Minecraft. Super. Dobra, nieważne, nie słyszycie Minecrafta w tle. Czekaj, robię, czekajcie. Robię cięcie.